Cześć dzieciaki! Dzisiaj przed nami ćwiczenie buzi i języka. Pierwsze ćwiczenie to oblizywanie ust. Zjedliśmy pysznego pączka albo ciasto. Mm, ale dobre. Może spróbujemy jeszcze raz? Świetnie. Kolejna. Kolejna karta to żabka, która uśmiecha się, bo zjadła pysznego pączka albo ciasto. Uśmiechamy się od ucha do ucha. Kolejna karta. To nasz język dotyka lewego i prawego kącika ust. Świetnie! Spróbuj jeszcze raz. Bardzo dobrze. A teraz pobawimy się w przebijanie balonika. Napełniamy powietrzem nasze policzki i jednym ruchem będziemy przedziurawiać. Brawo! Jeszcze raz spróbujemy razem. Napełniamy policzki. Brawo, super! Świetnie sobie radzisz. A teraz jesteśmy ślimakiem, który zmęczył się, bo przeszedł bardzo długą drogę. Będzie ziewał, bo chce już iść spać. Uff. Spróbujesz jeszcze raz? Uff. Brawo! I kolejne. To chyba moje ulubione. Jesteśmy konikiem. I kląskamy jak konik. Świetnie! Spróbujemy jeszcze raz. Super! A teraz pokażemy nasze ząbki. Jakie mamy śliczne i zdrowe. Super! A może jeszcze umyjemy ząbki naszym języczkiem? Mm. Super, brawo! Świetnie Ci wychodzi. I ostatnie to będzie przesyłanie buziaczków. Dla mamusi, dla tatusia i dla Ciebie też. Następnym ćwiczeniem będzie dopasowanie zwierzątka do jego cienia. Pierwsze zwierzątko jest zielone i robi kum, kum, kum. Jak myślisz? Co to może być? Tak, brawo! To jest żaba. Kolejne zwierzątko może być u Ciebie w domu. Lubi długie spacery na świeżym powietrzu i lubi jeść kość. Tak, brawo, to jest pies.
Moje kolejne zwierzątko jest większe od psa, na pewno. Szybko biega i robi ha-ha. Tak, zgadza się. To jest koń. Kolejne zwierzątko lubi wchodzić na drzewa i lubi jeść banany. Ciekawe, co to może być? Ty już wiesz? Tak, to małpka. Bardzo dobrze. Moje ostatnie zwierzątko może mieszkać w domciu, ale lubi też wychodzić na dwór. Lubi się przytulać i, i, i pić mleczko. I robi miau, miau, miau. Tak, brawo! To był kot. I uwaga, mam tu cienie zwierzątek i zobaczymy, czy odgadniecie, które to zwierzątko. Jak myślisz, co to może być? Troszeczkę przypomina nam psa, prawda? Ale nie. To nie pies. Brawo, tak, to jest koń. A te zwierzątko? Jak myślisz, gdzie jest? Tak, brawo. To jest kot. Te może być trudne, ale spróbujmy. Nie, to nie jest pies. Ale tak, przypomina małpkę, ale to nie jest małpka. Czyli co? Zostaje nam tylko żabka. Kum, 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 kum. I uwaga. Rozpoznacie szybko. Co to może być? Tak, brawo! To jest pies. Czyli został nam ostatni cień, który przypomina nam twarz małpki. Brawo! Ale jesteście super. Odgadliście wszystkie zwierzątka. Brawo!